Spowiedź. To, co szarga moją duszą i wszelkie sytuacje, co łamią serce, nie rozumiejąc decyzji swoich i innych, krok po kroku podążałem chwiejnie. Myśląc za dużo, z pragnieniem rozumienia więcej, więcej i więcej. Siadłem na stopniach kościoła i jeden odtąd fakt mną targa. Nie czuję nic, bo odpłynęła barka. Nikt już nie krzyczy, bym szedł za nim. Z wiarą zawsze są kłopoty, jak z miłością, co równie piękna. Nie wierzą w nic? Smutno mi. Bezradny i zbłąkany trwam. W milczeniu gwiazd, muzyce, co nuci wiatr, smaku grzechu, spojrzeniu słońca, orzeźwieniu deszczu, udawaniu bez końca. W pytaniach, co stworzyły pustkę. Zamieszkaj w niej. Bądź. Zanim Ciebie znienawidziłem, pokochałem bardziej niż myślałem. I nie lękam się przed Tobą, bo jesteś jak kamień, o który się potykam, co służy też za fundament. Wybacz.